No nie!
Dobrze, młody.
Dobrze, dobrze, Big Mac.
To za skład.
No to jest rezerwowy.
Oni grać nie umieją.
Kurwa z rezerwowym, bo nikogo nie ma.
Dobre!
Masz po linii.
Wejdź młody, młody.
Majta z Kaszuba ma!
Kasuw, no wypuść! Chujowo. No przegrywamy.
Ile już? 4-0?
Ale ten młody powinien się przyłożyć.
Ten Kuba?
No, ten Magoj.
A, Big Mac.
No, Wikman. Miałem się przyłożyć, bo kurwa... Podejdź trochę do niego, młody! On się boi za bardzo.
A ten kurwa Skorpiona jeszcze robi.
Tak, tylko że młody nie powinien być, jak on się boi, bo widzę to po nim. Że on za bardzo jest przestraszony, to co ma zrobić. Sam chyba nawet to widzisz.
Tylko nie widać w ogóle składu.
Tak, tylko że on się boi podejść. Patrz.
No ale zrozummy, że to rezerwa jest też.
No, my jesteśmy właśnie z rezerwowych większość. Przecież młody, Grzesiek.
No ale to jest drugi zespół.
No ja mówię, że... A że oni to rezerwowi?
Może to jest drugi skład.
Że to?
No, to jest skład kominiarza prawie.
Tak?
No, ale gramy jako trójkąt.
Ale od nas też są przecież kurwa rezerwowi, przecież... Boże.
Ja jestem głównie rezerwowy.
Big Mac też miał stać ogółem na tej... Na rezerwie. Grzesiek przecież też stał w tamtym meczu na rezerwie.
No.
Ten nowy, ten w czapce też powinien być.
No ale on gra właśnie w kamieniarzu.
<clears throat> No tak, tylko że jeżeli oni by mieli już dojść do naszej, to oni powinni, to ta trójka stoi na rezerwie, nie?
No.
Bo przecież mamy na przykład takiego Świtonia, Ciołka.
Wiem.
Mamy kurwa Jezierskiego. Dużo ich kurwa nie ma dzisiaj. Jeziera mama nie puściła.
Czemu?
Właśnie nie wiem, nie puściła go. Dawaj młody, młody, dawaj, nie puść.
Tak z dupy? No.
No.
No ale to nie jest nawet wytłumaczenie rodzin. Właśnie to.
No nie, jakby to nie ma co się przypierdalać, jak to rodzina już zakazuje po prostu rodzicom wyjść.
No.
No to już jest takie, że no nie idziesz, no i tyle, no. Ja to rozumiem w zupełności, bo też tak kiedyś miałem.
Ja też tak miałem, a koniec końców.
No każdy miał tak kurwa tak.
A koniec końców i tak mnie wypuszczono. Ja miałem prawie inaczej. Ja miałem częściej inaczej.
Ale patrz jak się Łukasz rozwala. Widzisz to?
No.
Kurwa Grzesiek! Młody, dawaj! No podejdź, podejdź do niego! On się kurwa boi za bardzo. Trzeba go bardziej podbudować.
No.
Dawaj ta.
No się nie za bardzo orientuję.
O.
Nie, że on po prostu jemu coś wadzi. Po prostu nie chce tu być chyba. Zresztą tak widzę. On puszcza piłkę.
O, w tym też może być prawda.
No, bo...
Kurwa, ale zimno. Nawet mi nie pomaga rękawiczki, jak mi w głowę zimno. Ej, na chwilę na razie ja założę bluzę. Mógłbyś na
Trochę jasny masz ten telefon.
Kaszuby.
A, to Kaszuby, dobra.
A bo mi się wypadł z rąk akurat.
Bo świeci się tak fuj.
Wiem, wypadł mi z rąk.
O kur... Dobra. Jest już lepiej.
Ale widać to.
No tak, tylko że przed chwilą dosłownie zmieniłem. Co bierzesz?
Zaraz tylko zamknę.
No.
Już.
Dobra, trzymaj.